Panie pośle, panie pośle, panie pośle, czy pan, czy pan może mnie posłuchać?
Pani Marszałek, Wysoka Izbo.
Pan jest, ale czy pan mnie słyszy?
Nie słyszę, pani marszałek. Nie słyszę, pani marszałek.
Panie pośle, to proszę się, proszę się zbliżyć do stołu w takim razie. Panie pośle, zna pan y, moje zarządzenie? Jeżeli dysponuje pan...
Szanowna pani marszałek, działam na gruncie prawa obowiązującego w Rzeczypospolitej Polskiej.
Panie pośle, panie pośle, panie pośle,
Wzywam panią do poszanowania prawa.
panie pośle, mamy na sali panie posłanki, które są w stanie błogosławionym i które proszą mnie ze względu bezpieczeństwa o to, żeby wszyscy przestrzegali zarządzenia. Jest w moim zarządzeniu informacja o tym, że jeśli ktoś dysponuje zaświadczeniem lekarskim, a do tej pory jeden poseł takim zaświadczeniem się okazał, może być bez maseczki.
Marszałek, nie jest do tego, by zapoznawać się z treścią jakichkolwiek dokumentów o treści medycznej, naukowej. Proszę szanować prawo.
Panie pośle, panie pośle, proszę szanować regulamin i zarządzenie marszałka Sejmu.
Wzywam do poszanowania regulaminu i konstytucji.
No właśnie poszanowanie regulaminu wymaga od pana, żeby pan założył maseczkę, panie pośle.
Odwołuję się od pani decyzji do Prezydium Sejmu.
Proszę bardzo, proszę zejść z mównicy, odwołać się do Prezydium Sejmu. Bardzo proszę, panie pośle. Zapraszam panią poseł Hannę Gill-Piątek, Polska dwa tysiące pięćdziesiąt, z wnioskiem formalnym. Proszę odwołać się do Prezydium Sejmu, panie pośle. Nie udzielam panu głosu.
Harmonogramu tego posiedzenia.
Nie udzielam panu głosu.
Ustawę Stop segregacji sanitarnej. Jest to ustawa podpisana, chwała Bogu, przez dostateczną liczbę posłów.
Nie, nie ma.
Proszę to uczynić. Wnoszę o zamknięcie,
Proszę, panie pośle, proszę zejść z mównicy. Nie udzielam panu głosu. Proszę napisać skargę.
wnoszę o zamknięcie obrad do czasu, aż rozpatrzy pani.
Dobrze, dobrze, dobrze. Dziękuję bardzo. Proszę pani poseł Hanna Gill-Piątek, Polska dwa tysiące pięćdziesiąt. Proszę, a pan, panie pośle, może złożyć wniosek formalny na piśmie, zgodnie z regulaminem.
Pani marszałek, nie słyszę pani.
Proszę o złożenie wniosku formalnego na piśmie, panie pośle, zgodnie z regulaminem. Bardzo proszę, proszę zejść z mównicy.
Pani marszałek, pozbawia mnie pani głosu, a więc ogranicza pani moją możliwość wykonywania mandatu poselskiego.
Czy można pani... <clears throat> Tak. Tak jest. Tak, panie pośle, proszę zejść z mównicy.
Łamie pani prawo.
Proszę zejść z mównicy, odwołać się do Prezydium Sejmu. <clears throat> Zapraszam panią poseł Hannę Gill-Piątek.
Pani marszałek,
Panie pośle, zwracam panu uwagę, że zakłóca pan obrady Sejmu.
zwracam pani uwagę, że łamie pani prawo.
Panie pośle, na podstawie artykułu sto siedemdziesiąt pięć ustęp trzeci regulaminu Sejmu przywołuję pana do porządku.
Proszę przestrzegać prawa. Odwołuję się od tej decyzji do Prezydium Sejmu.
Proszę. Panie pośle, na podstawie artykułu sto siedemdziesiąt pięć ustęp czwarty regulaminu Sejmu przywołuję pana do porządku i stwierdzam, że uniemożliwia pan prowadzenie obrad.
Odwołuję się do Prezydium Sejmu. Stwierdzam, że uniemożliwia pani Mandatu posła. Stwierdzam, że uniemożliwia pani wykonywanie przeze mnie mandatu posła.
Panie pośle, ponieważ pan nadal uniemożliwia prowadzenie obrad, na podstawie artykułu sto siedemdziesiąt pięć ustęp piąty podejmuję decyzję o wykluczeniu pana z posiedzenia Sejmu.
Łamie pani prawo, konstytucję i regulamin Sejmu.
Zgodnie z regulaminem proszę opuścić salę posiedzeń. Zapraszam panią poseł Hannę Gill-Piątek.